Otwarciu nowego rozdziału w życiu.
W twojej głowie po Allegrze podczas godzin szczytu.
Świetnie, alergia, korek. Zaraz jeszcze wjedzie zmęczenie.
Wrzuć na luz, wzięliśmy Allegrę.
No oczywiście, droga jest prosta, kiedy mamy Allegrę.
Bo Allegra nie zaburza koncentracji, więc możesz po niej siąść za kierownicą. Allegra działa szybko i przynosi ulgę w alergii aż do 24 godzin. Allegra to oczywisty wybór. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Turek camembert, kremowy ma smak, Turek camembert. Lubię go tak, Turek camembert. Na kanapce lubię go.
Weź udział w urodzinowej loterii. Kup dowolny Turek Camembert i wygraj 150 tysięcy na twoją nową kuchnię. Turek. Wszystkiego najlepszego na kanapkę.
Ze wszystkich moich stylizacji najlepiej czuję się w tych naturalnych.
Nowy Taft Aloe Boost z nawilżającym aloesem. Dla naturalnych i zdrowo wyglądających włosów. Schwarzkopf Taft Aloe Boost for every you.
A, klasyczne otwarcie. Szanuję. Klasyka to jest to, jak wakacje nad morzem, jak randka w kinie, jak McRoyal. Dawno nie jadłem McRoyala. Dobra, szybka wygrana, zgarniam Agaty i do O nie, nie mam samochodu. To taksą. Albo już spacerek, to rzut beretem. No i jest i on. Wzór smaku maka.
Masz smaka na McRoyala? Myślami jesteś już w maku.
Szachmak.
Jak sfinansować zakup wymarzonego mieszkania? Wejdź na otodom.pl, skorzystaj z bezpłatnego wsparcia ekspertów i miej poczucie dobrze podjętej decyzji. Otodom. Adresujemy marzenia.
Palette. Z nowym kolorem włosów pojawia się fala radości. Palette Intensive Color Cream z formułą Multicare. Intensywny kolor i wyrazisty efekt. Radość z koloru. Palette. Koloryzacja numer 1 w Europie. A pomiędzy koloryzacjami Palette Root Retouch. Puder do maskowania odrostów. Wypróbuj teraz.
Przez te przebarwienia na paznokciach wstydziłem się chodzić boso.
Skóra przy paznokciu była zrogowaciała. Musiałam zrezygnować z noszenia sandałów.
Moje paznokcie były kruche i łamliwe.
Infekcje grzybicze paznokci to powszechny problem, dlatego powstał Mykofast. Mykofast dzięki zawartym składnikom już po 20 sekundach walczy z infekcją grzybiczą.
Mykofast. Przywróć zdrowie swoim paznokciom.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Chroń swojego psa przed pchłami i kleszczami przez pełen miesiąc ze smaczną tabletką do rozgryzania i żucia Front Pro, którą twój pies pokocha. Front Pro, ponieważ nic nie powinno stać między wami. Szukaj w sklepach zoologicznych i internetowych oraz w gabinetach weterynaryjnych.
Płacenie za telefon? Zrezygnowałem. Wziąłem nowy smartfon w Orange. Tak o, i nic za niego nie płacę. Przez rok.
Zero?
Tak o?
To uczciwa cena. A internet 5G bez limitów, więc streamuję bez limitu. To co, lecimy z tym live'em?
Tak szybko?
Tak o! A gdzie oni poszli?
Do Orange. Ty też przyjdź po nowy smartfon Samsung i internet 5G bez limitów. Przez pierwszy rok to my płacimy za smartfon. Tak o, bo Orange tu jest.
Dlaczego wybieram Wiledę? Bo moje dzieci nigdy nie dają za wygraną. Dzięki teleskopowym linkom Vileda Infinity Flex rozkłada się do 2 metrów. Wypróbuj i przekonaj się. Vileda Infinity Flex. Vileda. W domu wszystko jest w porządku.
Tymbark! Do posiłku. Do grilla. Do. Tymbark! Pasuje do każdego posiłku.
Pewni swego. Wszystko robią po swojemu. Wybierają pożyczkę, którą spłacają kiedy i w jaki sposób chcą.
No właśnie.
Mogę dopasować ratę do siebie.
Dzięki temu urządzają swój świat tak, jak chcą.
Weź pożyczkę w Alior Banku i spłacaj ją elastycznie.
Rzeczywista roczna stopa oprocentowania 9,38%. Alior Bank.
Wiesz, że odporność zaczyna się w brzuchu? Najpierw mamy, a potem dziecka. Zdrowa mikrobiota to klucz do odporności. Wybierz mleko HIP2 Biokombiotic Prebiotic Probiotic z kompleksem Immuno, by wspierać odporność dziś i jutro. Mleko HIP2 Biokombiotic. Odporność zaczyna się w brzuszku.
Za to ręczę swoim nazwiskiem.
Do pomagania nie jeden krok, tylko półtora.
1,5% podatku dla mojego syna jest to kolejny krok w walce o to, aby przestał być karmiony sondą, żeby mógł w końcu spróbować ciasta, które sama mu zrobię.
Przekaż 1,5% podatku Fundacji Polsat. Rozlicz się sercem i wyślij SMS o treści pomoc pod numer 7531.
Do pomagania jeden krok i pół więcej.
Wyjątkowe ekspertki. Specjalistki godne polecenia. Łączy je jedno: chęć dzielenia się własną wiedzą i doświadczeniem.
O tym, jak rozmawiać z nastolatkiem.
Jak mi trzaska drzwiami i mówi, ale to jest mój pokój, nie będę tu sprzątał.
A lista tematów nigdy się nie kończy.
Pytanie, dlaczego jesteśmy wiecznie zmęczeni?
Bo głos kobiet ma znaczenie.
Fajka pokoju. Nowe odcinki. W poniedziałek o 12:30 w Polsat Cafe. Marzenia o namiastce normalności.
Chciałbym wysokie buty. Zakładam chociaż raz, żeby się poczuć kobietą.
Tęsknota i chwile zwątpienia.
Trafiłam do kryminału, jak moje dziecko miało 3 miesiące. Nie wytrzymuję tego wszystkiego, tego siedzenia, tego, że ona jest tam sama i w ogóle.
Ale też ogromna nadzieja.
Moje największe marzenie to założyć rodzinę i żyć spokojnie.
Więzienie kobiet. Nowy odcinek.
Po co ci tutaj facet jest? Mało typa chodzi po wolności i to fajny?
W poniedziałek o 21:00 w Polsat Cafe.
Powracamy w nieco odmienionym składzie.
To będzie sezon zmian. Nowi jurorzy, nowe studio, nowe, nietuzinkowe uczestniczki i jeszcze ciekawsze stylizacje.
Shopping Queens, królowe zakupów.
Nowe odcinki wkrótce w Polsat Cafe.
Sponsorem programu jest producent dezodorantów i kremów do pielęgnacji stóp marki Nivelazione.
Przyjemnego oglądania programu życzy sponsor, producent płynu micelarnego Garnier.
Sponsorem programu jest producent Voltarenu Express Forte, kapsułek na ostry ból pleców.
Już za chwilę.
Że to będzie bolało.